Żaków Międzyzdroje dwa tysiące szesnaście. Proszę o wprowadzenie zawodników. I zaraz pełną trasą okaże się, ilu mamy najlepszych zawodników, zawodniczek i zawodników w kategorii żaczek i żaków, którzy zjechali do Międzyzdrojów. W tamtym roku ich gościliśmy, w tym roku ponownie niektórzy mogą razem z nami być. Bardzo ważna Jacek Martanowicz jako jeden z głównych organizatorów, no i sędzia, zastępca sędziego głównego, pan Andrzej Lemieszka. Witamy serdecznie wszystkich uczestników indywidualnych Mistrzostw Polski Żaczek i Żaków Międzyzdroje dwa tysiące szesnaście. Ceremonię otwarcia rozpoczniemy od ciągnięcia sztandaru. Poczet sztandarowy wystąp. Do hymnu. Po hymnie. Spocznij. Serdecznie witamy wszystkich uczestników indywidualnych Mistrzostw Polski Żaczek i Żaków Międzyzdroje dwa tysiące szesnaście. W imieniu Zarządu Zachodniopomorskiego Związku Tenisa Stołowego i Polskiego Związku Tenisa Stołowego, jak również organizatorów, czyli Uczniowskiego Klubu Sportowego U K S Froty Międzyzdroje, serdecznie wszystkich witamy. Zawodniczki, zawodników, trenerów, mamy, ojców, dziadków, babcie, wszystkich, którzy przybyli i są tutaj z nami. Bardzo się cieszymy, że taki, taką dużą rodzinę stanowimy. A ja chciałem przywitać szczególnego gościa, jest Z nami pani burmistrz, czyli pani Katarzyna Kuteleba-Gnitecka. Serdecznie witamy. Jest z nami również prezes Uczniowskiego Klubu Sportowego Chrobry Międzyzdroje, pan Waldemar Wilkowski. Serdecznie witamy. No i ten wysoki człowiek, który powinien być dla was przykładem, Jakub Dyjas. I tu pozwolę sobie kilka słów powiedzieć o tym zawodniku. To jest zawodnik z naszego województwa. I wiecie, gdzie on będzie niedługo? Pojedzie na olimpiadę. Do Brazylii. Duże oklaski dla niego. Bardzo się cieszymy, że właśnie wywodzi się z naszego województwa, a od takiego pamiętam, jak Kuba ćwiczył tak jak wy. Jest to doskonały przykład, że można, jak się chce, ciężką pracą dojść do wspaniałych wyników. Życzymy mu udanego występu na olimpiadzie. Kuba, jesteśmy z ciebie dumni. Szanowni Państwo, pozwolicie teraz, że oddam głos Pani Burmistrz, która uroczyście dokona otwarcia indywidualnych mistrzostw Polski. Pani Burmistrz, bardzo proszę.
Drodzy uczestnicy mistrzostw, szanowni rodzice, drodzy Państwo. Z wielką radością witam Państwa w słonecznych Międzyzdrojach i przekazuję serdeczne pozdrowienia od burmistrza Międzyzdrojów Leszka Dorosza. Cieszę się, że już po raz drugi gościmy w naszym pięknym mieście uczestników Mistrzostw Polski Żaczek i Żaków w tenisie stołowym. Nie byłoby tak bez wątpienia, gdyby nie zaangażowanie osób z Klubu Sportowego Chrobry, za co na ręce Pana Prezesa bardzo serdecznie pragnę im podziękować za przygotowanie i za to, że Państwo tak dobrze się tutaj czujecie, że jesteście z nami po raz kolejny. Życzę wszystkim niezapomnianych wrażeń sportowych i wielu emocji, a po udanym turnieju relaksu na międzyzdrojskiej plaży. Z radością informuję, że Mistrzostwa Polski Żaczek i Żaków uważam za otwarte.
Bardzo Pani Burmistrz dziękujemy za życzenia udanego pobytu w Międzyzdrojach. Cieszę się, że dotarliście na taki skrawek Polski, na same morze. Piękne, piękne Morze Bałtyckie. Na pewno jest to dla niektórych duża atrakcja. Czy pan prezes chciałby coś powiedzieć? Czy Kuba chciałby przekazać jakieś słowa dla tych małych tenisistów stołowych? Kuba.
Ja chciałem życzyć tylko powodzenia wszystkim zawodnikom i zawodniczkom oraz wierzcie, że wszystko jest możliwe.
Słyszeliście, jakie słowa? Wszystko jest możliwe, Musimy w to uwierzyć, a wasze zaangażowanie w treningi, gry musi poskutkować dobrymi sukcesami. Tego Wam życzymy. Na zakończenie chciałem zaprosić wszystkich uczestników do wspólnego zdjęcia. Bardzo proszę, zakręć skrzydła i podejść tutaj do nas celem zrobienia wspólnego zdjęcia. Sędziów również zapraszam. Przepraszam, że was nie przedstawiłem, ale stanowicie, witamy sędziów, tak? Chodźcie, chodźcie wszyscy, naprawdę to jest historyczna chwila, która się już nie powtórzy. W takim gronie na pewno nie będziemy razem.